Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Powietrze nad Oświęcimiem drżało, nie od chłodu, lecz od niewypowiedzianego strachu. Gdzieś na wschodzie huk armat Armii Czerwonej stawał się coraz głośniejszy, niosąc ze sobą obietnicę wolności dla jednych, a dla innych nieunikniony, brutalny koniec. Dla kobiet w czarnych mundurach S S, tych samych, które przez lata siały terror w murach obozu, zbliżał się czas rozliczenia. Ich twarze, niegdyś pełne bezwzględnej władzy, teraz często ukrywały panikę, która rosła z każdą upływającą godziną. Wiedziały, że światło prawdy, którego tak długo unikały, lada moment oślepi ich brutalnym blaskiem. To jest opowieść o ostatnim rozdziale ich panowania. O tym, jak ich okrucieństwo, wyryte w pamięci tysięcy ofiar, powróciło, by je osądzić. A o tym, jak historia, choć często milcząca, potrafi wymierzyć najbardziej surową sprawiedliwość. Przeniesiemy się do Polski, ziemi nasiąkniętej krwią i łzami, gdzie terror okupacji niemieckiej osiągnął swoje apogeum. Wśród najciemniejszych rozdziałów tego czasu miejsce szczególne zajmuje kompleks obozowy Auschwitz-Birkenau, symbol niezrozumiałego okrucieństwa i ludzkiego upadku. W sercu tego piekła, obok męskich strażników S S, działały również kobiety, nadzorczynie, określane mianem Aufseherinnen. Ich role były zróżnicowane, od nadzorowania baraków po selekcję i tortury, a ich obecność dodawała perwersyjnego wymiaru do już i tak nieludzkiego systemu. Dla wielu z nich, takich jak trzydziestoletnia Helena Kowalska, pochodząca z Łodzi, wstąpienie do S S było postrzegane jako szansa na awans społeczny i ucieczkę od ponurej rzeczywistości wojny. Miała nadzieję na stabilność, na znaczenie, na poczucie przynależności do potężnej machiny. Niektóre, jak dwudziestosześcioletnia Zofia Nowicka z Płocka, zdawały się czerpać chorobliwą satysfakcję z władzy nad innymi, upajały się strachem, który wywoływały. Jej uśmiech, opisywany przez ocalałych, był zimny i pełen pogardy. Inne jeszcze, młodsze, jak zaledwie dwudziestoletnia Kazimiera Król spod Krakowa, mogły być zwerbowane w nadziei na łatwiejsze życie, ulegając propagandzie i presjom systemu. Często były to proste dziewczyny, które nigdy nie zaznały niczego poza ubóstwem i ciężką pracą. Ich motywacje, choć różne, prowadziły do jednego wspólnego mianownika – aktywnego udziału w systemie, który dążył do masowej eksterminacji. Stały się trybikami w machinie śmierci, której działanie było nienaturalne i niewyobrażalne dla normalnego umysłu. Wśród więźniów krążyły szepty o ich sadyzmie. O Marii Kwiatkowskiej, więźniarce z Warszawy, która widziała, jak Helena Kowalska bije starszą kobietę, bo ta upuściła kromkę chleba.
Albo o Janie Nowaku, który przetrwał eksperymenty i wspominał przeszywający krzyk Zofii Nowickiej, gdy wydawała rozkazy. Oskarżenia były liczne i druzgocące, tworząc przerażający obraz ich codziennych działań. Jak to możliwe, że zwykłe kobiety stały się tak przerażającymi oprawcami? Co zmieniło ich duszę w tak krótkim czasie? Odpowiedzi na te pytania leżą w skomplikowanej psychologii totalitaryzmu i dehumanizacji. System S S szkolił swoje funkcjonariuszki, wpajając im ideologię rasowej wyższości i bezwzględnej posłuszeństwa. W obozowej rzeczywistości, gdzie śmierć była codziennością, a cierpienie normą, granice moralne zacierały się z zatrważającą szybkością. Władza stawała się narkotykiem, a bezkarność przyzwoleniem na najgorsze instynkty. Dla wielu Aufseherinnen praca w obozie oznaczała również lepsze racje żywnościowe, wygodniejsze zakwaterowanie i status społeczny, który nigdy wcześniej nie był dla nich osiągalny. Te materialne korzyści dodatkowo wiązały je z systemem. Z czasem wrażliwość na cierpienie innych zanikała, ustępując miejsca obojętności, a w skrajnych przypadkach czynnemu sadyzmowi. Lęk przed sprzeciwem wobec autorytetu również odgrywał znaczącą rolę w ich postępowaniu. Jeśli ta historia, równie poruszająca co mroczna, wzbudza Twoje zainteresowanie, zasubskrybuj ten kanał. Odkrywamy wiele innych, ukrytych prawd z czasów drugiej wojny światowej. Gdy wojna chyliła się ku końcowi, a Armia Czerwona zbliżała się do granic Rzeszy, atmosfera w obozach stała się gorączkowa. S S próbowało zacierać ślady swoich zbrodni, paląc dokumenty i demontując krematoria. Więźniowie, wycieńczeni i przerażeni, byli zmuszani do marszów śmierci prowadzących ich w głąb Niemiec. To był kolejny, ostatni akt okrucieństwa, mający na celu ukrycie prawdy o ludobójstwie. Nadzorczynie, które przez lata z dumą nosiły swoje mundury, nagle stanęły przed wizją utraty władzy i odpowiedzialności. Niektóre próbowały uciekać, inne desperacko zmieniały tożsamość z nadzieją na rozpłynięcie się w powojennym chaosie. Helena Kowalska, która wcześniej wydawała się niewzruszona, zaczęła odczuwać narastający strach. Wieści o okrucieństwie Rosjan wobec schwytanych Niemców docierały nawet do niej, budząc przerażające obrazy. Zofia Nowicka, znana ze swojej bezwzględności, nagle stała się nerwowa i skryta. Zaczęła unikać swoich koleżanek, planując ucieczkę na zachód, gdzie miała nadzieję schować się u rodziny. Kazimiera Król, najmłodsza, była w panice. Nie potrafiła wyobrazić sobie życia poza systemem, który znała. Jej naiwność zderzyła się z brutalną rzeczywistością zbliżającego się końca. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy wojska radzieckie wyzwoliły Auschwitz, światło dzienne ujrzało niezmierzane zbrodnie. Ci, którzy przeżyli, z przerażającą precyzją opowiadali o terrorze. Po wojnie, w ruinach Europy, rozpoczął się proces rozliczania zbrodni. Polskie władze, świadome skali okrucieństwa, Dążyły do sprawiedliwości. To była długa i bolesna droga, pełna świadectw, które zapierały dech w piersiach. Wiele Aussererin zostało schwytanych, często dzięki zeznaniom ocalałych więźniów. Rozpoznawano je po twarzach, po charakterystycznych cechach, po imionach, które niegdyś budziły grozę. Procesy nazistowskich zbrodniarzy wojennych, w tym kobiet, odbywały się w różnych miejscach. Jednym z najbardziej znaczących był pierwszy proces oświęcimski, który miał miejsce w Krakowie pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Na ławie oskarżonych zasiadło czterdzieścioro byłych funkcjonariuszy S S z Auschwitz-Birkenau, w tym kilka kobiet. Ich zdjęcia prezentowane w gazetach wywoływały falę oburzenia i wstrząsu. Wśród nich znalazła się Maria Mandel, znana jako Biała Bestia, która była komendantką obozu kobiecego w Auschwitz-Birkenau. To ona była uosobieniem okrucieństwa, które opanowało wiele z nadzoraczyń. Na rozprawach ocaleni więźniowie, tacy jak Antoni Wiśniewski z Opola, odważnie stawali przed swoimi oprawcami, dzieląc się swoimi traumatycznymi doświadczeniami. Ich zeznania były kluczowe w udowadnianiu winy. Opowiadali o selekcjach na śmierć, o biciu, o głodzie, o nieludzkich warunkach życia. Każde słowo było jak cios, przypominający o bólu i cierpieniu, które nie miały prawa zostać zapomniane. Helena Kowalska, schwytana w Gdańsku, gdzie próbowała ukrywać się pod fałszywym nazwiskiem, stanęła przed sądem w oddzielnym procesie. Jej obrona opierała się na twierdzeniu o wykonywaniu rozkazów, lecz świadectwa były zbyt przytłaczające. Więźniarka Anna Mrozik, która przetrwała obóz, zeznawała, jak widziała Helenę Kowalską osobiście mordującą niemowlę, które ukryła jedna z matek. Ten jeden szczegół wystarczył, by rozwiać wszelkie wątpliwości co do jej winy. Zofia Nowicka, próbująca uciec do Argentyny, została aresztowana w Czechosłowacji. Jej proces w Krakowie również obfitował w potworne detale. Była oskarżana o bezlitosne bicie i torturowanie. Jeden ze świadków, Jakub Zieliński, opowiedział, jak Zofia Nowicka uderzyła go pejczem po twarzy tylko dlatego, że szedł zbyt wolno. Jej twarz, wcześniej pełna nienawiści, teraz była pełna strachu. Kazimiera Król, najmłodsza, uniknęła początkowych procesów, ukrywając się u rodziny na wsi pod Lublinem. Żyła w ciągłym strachu, wiedząc, że jej przeszłość może zostać odkryta w każdej chwili. Mimo prób ucieczki i ukrywania się, długa ręka sprawiedliwości w końcu dopadła wiele z nich. Niektóre, jak Maria Mandel, zostały skazane na śmierć i powieszone. To był szokujący, lecz dla wielu sprawiedliwy wyrok.
Egzekucje odbywały się w Krakowie na dziedzińcu więzienia Montelupich. Dla ocalałych było to symboliczne zamknięcie pewnego rozdziału. Jednak czy jakakolwiek kara mogła zrekompensować rozmiar cierpienia? Ich brutalny koniec nie był jedynie fizycznym aktem wymierzenia sprawiedliwości. To było również zakończenie ich władzy, ich dominacji i ich bezkarności.
Ich historie stały się przestrogą. Procesy ujawniły nie tylko ich zbrodnie, ale także nagi fakt, że zło może przybrać wiele twarzy, nawet tych, które wydają się z pozoru zwyczajne. Wiele z nich przed wojną prowadziło przeciętne życie, by potem stać się potworami. Jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że ta historia naprawdę cię poruszyła. Zostaw więc łapkę w górę i aktywuj powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych dokumentów. Dla Heleny Kowalskiej proces zakończył się wyrokiem dwudziestu pięciu lat więzienia. Ostatecznie zmarła w więzieniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, cierpiąc na problemy zdrowotne i izolację. Do końca życia, jak donosiły źródła, nigdy nie okazała prawdziwej skruchy, jedynie żal z powodu własnego położenia. Jej koniec był samotny, w cieniu celi, bez nadziei na odkupienie. Zofia Nowicka została skazana na dożywocie. Jej losy były szczególnie tragiczne w jej mniemaniu, gdyż uważała się za ofiarę okoliczności.
Odbywała karę w więzieniu w Grudziądzu. Więźniarki, które znały jej przeszłość, traktowały ją z pogardą, odmawiając jakiejkolwiek pomocy. Umarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, zapomniana i osądzona przez historię. Los Kazimiery Król był inny, choć nie mniej tragiczny. Została wykryta dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku przez U B, gdy próbowała podjąć pracę w fabryce w Zabrzu. Jej proces trwał długo, częściowo ze względu na jej młody wiek w czasie popełnienia zbrodni i zeznania, że była zmuszana do niektórych działań. Ostatecznie otrzymała wyrok dziesięciu lat więzienia. Po wyjściu na wolność Kazimiera próbowała rozpocząć nowe życie, ale jej przeszłość nie pozwoliła jej na to. Żyła w strachu przed rozpoznaniem, pod ciągłym obciążeniem winy, której nigdy nie udało jej się zmazać. Zmieniała miasta, pracę, ale echa jej przeszłości podążały za nią. Ostatnie doniesienia mówiły o tym, że mieszkała samotnie w małym mieszkaniu we Wrocławiu, gdzie zmarła w zapomnieniu. Czy te kobiety były ofiarami okoliczności, czy świadomymi wspólniczkami zła? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Ich życie po wojnie, dla tych, które przeżyły procesy i kary, było naznaczone piętnem, które było równie ciężkie jak sama kara. Nie było ucieczki od własnych czynów, od pamięci ofiar. Dla Polaków, szczególnie dla tych, którzy przetrwali koszmar okupacji i obozów, widok ich oprawców na ławie oskarżonych był ważnym momentem. To była próba odzyskania godności i wiary w sprawiedliwość. Procesy nadzorczyń S S w Polsce były nie tylko aktem prawnym, ale także moralnym.
Uświadomiły światu, że zło nie ma jednej płci ani jednej twarzy. Mogło narodzić się w każdym człowieku, niezależnie od jego pochodzenia. Ich historie są ostrzeżeniem, że nawet w najbardziej skrajnych warunkach człowiek ma wybór. Wybór między dobrem a złem, między empatią a bezwzględnością. To wybór, który określa naszą ludzkość. W dzisiejszych czasach, gdy świat wciąż mierzy się z konfliktami i nienawiścią, musimy pamiętać o lekcjach z przeszłości. O tym, jak łatwo propaganda i ideologia mogą wypaczyć ludzkie umysły i serca. Przypadek Aufseherin z Auschwitz pokazuje, że zło nie zawsze jest spektakularne. Często jest ono ukryte w codziennych aktach okrucieństwa, w obojętności, w systematycznym odzieraniu innych z człowieczeństwa. Ta historia ma być przestrogą dla nas wszystkich. Przypomina, że pamięć o ofiarach i rozliczenie z oprawcami jest kluczowe dla budowania lepszej przyszłości. Bez tej pamięci jesteśmy skazani na powtórzenie najciemniejszych rozdziałów historii. Niech brutalny koniec kobiet S S z Auschwitz będzie przypomnieniem o sile prawdy i ostatecznej sprawiedliwości. Jest to świadectwo, że choć zło może triumfować przez pewien czas, zawsze nadejdzie dzień rozliczenia. Co byś zrobił, gdybyś żył w tamtych czasach? Jak myślisz, jak byś zareagował? Pamiętajmy o tych, którzy stracili życie i o tych, którzy przeżyli, aby opowiedzieć swoją historię. Ich cierpienie nie może być zapomniane, a lekcja z niego płynąca musi być przekazywana z pokolenia na pokolenie. To właśnie poprzez pamięć i zrozumienie tych mrocznych wydarzeń możemy mieć nadzieję na zbudowanie świata, w którym takie okrucieństwo nigdy więcej nie będzie miało miejsca. To jest nasze wspólne dziedzictwo i nasza odpowiedzialność.